Dekoracje stołów, dekoracja serwetek. Marta Mikołajczak-Mądrzak. Kwiatowe aranżacje na stół to nie wszystko. Aby dekoracja stołu zachwyciła nawet najbardziej wymagających, potrzebujemy jeszcze kilka drobnych akcentów. Papeteria ślubna, winietki i menu, dopasowane do dekoracji sali, słodkie i zaskakujące upominki przy nakryciach weselników, a ponadto piękna dekoracja serwetek. W poniższym artykule chciałabym przedstawić kilka przykładów dekoracji serwetek. Najczęściej wybieraną opcją jest dekoracja serwetek wstążką. Możemy wybrać dowolny kolor wstążki, jak również szerokość. Kokardy możemy dopasować do sukienki panny młodej, kolorowej papeterii ślubnej lub do wystroju sali weselnej. Coraz częściej pary wybierają intensywne barwy wstążek typu amarantowy róż, fiolet, jaskrawa zieleń. Serwetki możemy ozdobić delikatnym paskiem wstążki albo zrobić romantyczną kokardę. Pomysłów i stylu wywiązania jest naprawdę sporo. Kolejnym hitem są obrączki na serwetki z drutu, perełek lub kryształków. Takie ozdoby serwetki pięknie dekorują stół i zarazem stają się ładną pamiątką ze ślubu. Wielu gości chętnie zabierze ze sobą taką nietypową ozdobę z pereł. A jeśli mowa o pamiątkach i upominkach, to róża lub inny kwiat dodany do serwetki tworzy piękną dekorację stołu, jak również staje się miłym upominkiem dla każdego weselnika. Przy serwetce można ułożyć pojedynczy kwiat z łodygą lub zrobić różane sushi główka róży owinięta zielonym liściem. Do dekoracji serwetki możemy też wykorzystać różne trawy lub liście kwiatów. Wszystko po to, aby każdy ślub był niezapomnianym przeżyciem dla pary młodej i ich gości. Serdecznie dziękujemy za wysłuchanie.